Książka Esencjalista mniej, ale lepiej ostatnimi czasy kilkukrotnie przewijała się przez różnego rodzaju blogi, które czytałem lub podcasty, które słuchałem. I bardzo mnie to zainteresowało. Zainteresowało mnie to na tyle, że sam postanowiłem po tą książkę sięgnąć. Przeczytałem więc ją i muszę wam powiedzieć, że jest to naprawdę dobra książka. Książka, którą warto przeczytać. Ale o czym w ogóle jest ta książka? W dużym skrócie książka jest o tym, jak ze swojego życia odsiać rzeczy nieważne, niepotrzebne, po to, żeby móc skupić się na rzeczach konkretnych, takie, które mają jakąś wartość i coś wnoszą do naszego życia. Bo bardzo często w naszym życiu jest tak, że chcemy zrobić tyle rzeczy. Tworzymy więc nieskończenie długie listy zadań. Angażujemy się w kilka projektów jednocześnie. Robimy kilka spraw naraz. I wydaje nam się, że jesteśmy super skuteczni i super zorganizowani. Ale jak mówi jedna właśnie z zasad znalezionych w książce, możemy chcieć zrobić wszystko, ale nigdy wszystkiego nie zrobimy. Warto więc nauczyć się wybierać z tych wszystkich rzeczy, które mamy do zrobienia, tylko te sprawy, które naprawdę mają jakieś znaczenie. Bo tylko kilka spraw tak naprawdę ma jakąś wartość i coś znaczy. Reszta to, jak to nazywa autor, jest to tak zwany szum. Szum, który nic nie wnosi do naszego życia. Ani nie jesteśmy od tego lepsi, ani nie jesteśmy bogatsi. Autor więc w swojej książce podpowiada nam, jak przeorganizować swoje życie, jak zmienić swoje myślenie, po to, żeby właśnie nauczyć się wybierać z tych wszystkich rzeczy, które mamy do zrobienia, te rzeczy, które naprawdę mają jakąś wartość. Autor podpowiada więc, jak zamiast robienia po jednym kroczku, ale w 10 różnych kierunkach, zrobić 10 kroków, ale w jednym konkretnym kierunku, po to, żeby osiągnąć sukces. Jeśli więc chcesz przestać kręcić się w kółko i znaleźć tą drogę do sukcesu, jeżeli chcesz skutecznie realizować postawione przed sobą cele, jeżeli chcesz przestać być człowiekiem zajętym, a stać się człowiekiem skutecznym, koniecznie sięgnij po tą książkę. Naprawdę warto. Więcej o książce znajdziesz tutaj w opisie pod filmikiem. A na razie życzę Ci miłego dnia. Koniecznie sięgnij po tą książkę. Miłej lektury. Trzymaj się, cześć!